Siemaneczko, witam Was tutaj BUCH BLANTOWSKI z nowym glitchem GTA 5. Mam dzisiaj dla Was solo kopiowanie samochodów. Będzie to najlepsza metoda. Będziecie mieli kopię dosłownie co 2 minuty. Widzicie, jak blisko tutaj mam siedzibę, jak blisko mam bunkier. Potrzebne będzie mobilne centrum operacyjne, w którym musicie mieć jakikolwiek motor. Tego motoru nie tracicie, który wstawiacie na początku glitcha. Oprócz tego oczywiście potrzebujecie samochód, który potrzebuje do kopiowania. Najlepiej kopiować właśnie Easy Classic lub inne pojazdy z areny, ewentualnie pojazdy ulepszone u Benego. Za te pojazdy będziecie dostawali za najwięcej, za całą resztę pojazdów będziecie dostawali 200-300 tysięcy. Na samym początku oczywiście witam, pozdrawiam oglądających BUCH BLANTOWSKI, wasz ziom, elo. Do siedziby gangu wstawiamy jak najwięcej motorów, które możemy stracić. Przechowywalnia pojazdów potrzebna jest oczywiście w mobilnym centrum operacyjnym. No i wjeżdżamy samochodem, który chcemy kopiować do bunkra. Zostawiamy go tam w środku. Oczywiście mobilne operacyjne musi być już w środku. Udajemy się następnie do siedziby gangu, siadamy na motor, który możemy stracić. Zmieniamy tutaj na tym motorze cokolwiek. Wiadomo, najtaniej wychodzi tablica rejestracyjna. Wracamy do bunkra, wsiadamy do samochodu, który będziemy sobie kopiowali. W tym momencie zmieniają się tablice, nie potrzeba tablicy fruta. Wjeżdżamy teraz już tylko do mobilnego centrum operacyjnego, żeby zapisać ten samochód i takie to jest proste. Mamy tutaj kopię dosłownie co 2 minuty. Pamiętajcie, że jak zaczynacie ten glitch, musicie mieć motor w mobilnym. Zapraszam na filmiki, które już wkrótce. Elo!
Już dzwonimy do prokuratury.